W Nowy Rok, kiedy fajerwerki jeszcze dudniły w oddali, a zapach szampana unosił się w powietrzu, mój mąż spojrzał na mnie i powiedział jedno zdanie, które miało mnie zniszczyć. Chcę rozwodu. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Nie zapytałam dlaczego. Uśmiechnęłam się. Ten uśmiech, on go przeraził. Bo w tej jednej sekundzie zrozumiał, że coś w Jelselce się nie zgadza z tym, jak wyobrażał sobie ten moment. Myślał, że będę błagać. Myślał, że się załamię. Myślał, że dzieci będą moją tarczą. A ja zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał. Zgodziłam się. Natychmiast. I powiedziałam, że może zabrać oboje naszych dzieci. Widziałam, jak jego twarz błędnie, jak radość zamienia się w niepokój, jak w głowie zaczyna mu dzwonić jedno pytanie. Dlaczego ona oddaje dzieci tak łatwo? Bo nie wiedział jeszcze tego, co ja wiedziałam. Nie wiedział, że ten rozwód był dokładnie tym, na co czekałam. Nie wiedział, że kilka dni później będzie stał przede mną na kolanach, płacząc i błagając, żebym cofnęła jedną decyzję. A wtedy to ja powiedziałam jedno zdanie. Zdanie, które zniszczyło go bardziej niż jego słowa mnie w Nowy Rok. Mam na imię Elowena. Nie jest to imię, które często się słyszy, tak jak i moja historia nie jest zwyczajna. Opowiadam ją dziś nie po to, żeby mnie oceniano. Nie po to, żeby ktoś powiedział, matka nigdy by tak nie zrobiła. Opowiadam ją, bo prawda bywa bardziej skomplikowana niż moralne hasła. Z zewnątrz wyglądało to tak: szczęśliwe małżeństwo, dwójka dzieci, stabilny dom. Ale pod tą fasadą kryła się manipulacja, chłód, ciche kary i decyzje podejmowane za mnie, dzień po dniu. Ten rozwód nie był impulsem. Był końcem długiej gry. Zanim przejdziemy dalej, napisz proszę w komentarzu. Grzbiet dłoni, palec wskazujący w prawo, z jakiego kraju i z jakiego miasta mnie oglądasz. Uwielbiam czytać, jak daleko niosą się te historie. I jeśli chcesz więcej prawdziwych, emocjonalnych opowieści, które nie są czarno-białe, zasubskrybuj kanał. To pomaga ogromnie i sprawia, że te historie mogą dalej powstawać. Duże czarne serce. A teraz czas cofnąć się do momentu, w którym zrozumiałam, że mój mąż nie planuje odejścia. On planował zwycięstwo. To zdanie krążyło mi w głowie tygodniami. Ona bez dzieci nigdzie nie pójdzie. Nie powiedział tego złośliwie. Powiedział to pewnie. Jak fakt. Jak coś oczywistego. I wtedy po raz pierwszy nie poczułam bólu. Poczułam jasność. Zrozumiałam, że w jego oczach nie byłam partnerką. Byłam zmienną w równaniu, którą można kontrolować przez strach. Strach przed samotnością. Strach przed oceną. Strach przed byciem tą złą matką.
Zaczęłam obserwować go inaczej. Nie jak męża, jak przeciwnika. Zauważyłam, że każde dla dobra dzieci oznaczało dla jego wygody. Każde uspokój się, nie psuj mi planu. Każde przemyślimy to, zrobię, co uznam. A dzieci? Kochaliśmy je oboje, ale on używał miłości jak narzędzia. Zaczęłam więc robić coś nowego. Milczałam. Zgadzam się, mówiłam. Masz rację, powtarzałam. A w środku planowałam. Zaczęłam czytać. O prawie, o psychologii, o tym, jak działają ludzie, którzy muszą wygrywać. Zrozumiałam jedną kluczową rzecz. Marcel nie bał się mnie. Bał się utraty kontroli. I wtedy przyszła noc sylwestrowa. Kiedy powiedział chcę rozwodu, był przekonany, że to on rozdaje karty. Że ja się rozpadnę. Że dzieci mnie zatrzymają. A ja po raz pierwszy w życiu zabrałam mu broń. Kiedy powiedziałam, że zgadzam się na rozwód, Marcel uśmiechnął się szeroko. Za szeroko. Jak ktoś, kto właśnie wygrał. I dzieci zostaną ze mną, dodał szybko. Nie pytanie. Stwierdzenie. Popatrzyłam na niego spokojnie. Oczywiście. Ten moment pamiętam dokładnie. Jego brwi drgnęły. Nie spodziewał się tego. Naprawdę? Zapytał, jakby sprawdzał, czy dobrze usłyszał. Tak. Oboje. Ty sobie poradzisz lepiej. W tej sekundzie zobaczyłam w jego oczach coś nowego. Nie radość. Nie ulgę. Nie pewność. Bo oto zniknęła cała narracja, którą budował latami. Nie było szantażu. Nie było walki. Nie było ofiary. Była zgoda. Ludzie myślą, że najtrudniej jest walczyć. Nie. Najtrudniej jest oddać coś dobrowolnie, gdy wszyscy oczekują krzyku. Pierwsze dni po rozstaniu były ciche. Za ciche. Zabrałam swoje rzeczy. Małą walizkę. Bez dramatów. Bez łez. Dzieci były spokojne. Marcel im powiedział, że mama potrzebuje przerwy. Nie zaprzeczyłam, bo przerwa była częścią planu. Po tygodniu zadzwonił pierwszy raz. One nie chcą spać. On płacze w nocy. Ona pyta, kiedy wrócisz. Słuchałam. I nie reagowałam. Dasz radę, powiedziałam cicho. Jesteś świetnym ojcem. To zdanie go zniszczyło bardziej niż jakiekolwiek oskarżenie, bo nagle nie miał kogo obwiniać. Po miesiącu schudł. Po dwóch zaczął się spóźniać do pracy. Po trzech zadzwonił i powiedział: Może jednak powinniśmy to jeszcze raz przemyśleć. Wtedy wiedziałam, że plan działa. Ale to, czego nie wiedział, to fakt, że ja już podjęłam najważniejszą decyzję swojego życia. I nie było w niej miejsca na powrót. Na początku wszyscy mu współczuli. Samotny ojciec. Dwójka dzieci. Matka, która odeszła. Dokładnie taką wersję opowiadał. Ale dom nie jest sceną. Nie ma tam widowni. Nie da się grać roli dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pierwsze pęknięcia pojawiły się szybciej, niż się spodziewałam. Nauczycielka syna zadzwoniła po trzech tygodniach. Jest rozkojarzony. Zasypia na lekcjach. Pediatra córki poprosił o rozmowę. Częste bóle brzucha. Stres. Marcel mówił, że to okres przejściowy. Ja wiedziałam, że to początek końca iluzji. Bo on nie znał dzieci tak, jak myślał. Nie wiedział, co jedzą, gdy są smutne. Nie wiedział, jak reagują na ciszę. Nie wiedział, że córka boi się zasypiać sama. Ja wiedziałam. I milczałam. Dzwoniły do mnie nocami. Mamo, tata krzyczy. Mamo, on mówi, że przez ciebie tu jesteśmy. Nie nagrywałam rozmów. Nie robiłam screenów. Zapisywałam wszystko w głowie i w jednym, cienkim zeszycie. Bo to nie był moment na zemstę. To był moment na dowody. Marcel wszedł do sądu pewny siebie. Garnitur. Uśmiech. Opowieść gotowa. Ja przyszłam bez adwokata. Na początku. Sędzia spojrzała na mnie długo. Dlaczego oddała pani dzieci bez walki? Odpowiedziałam spokojnie. Bo chciałam, żeby prawda miała czas wyjść na powierzchnię. Marcel parsknął śmiechem. Błąd numer jeden. Potem mówił. Długo. O mojej emocjonalnej niestabilności. O potrzebie wolności. O tym, że dzieci wybrały jego. Sędzia zapytała dzieci. Osobno. Bez niego. Córka płakała. Syn nie patrzył nikomu w oczy. Psycholog sądowy zrobił notatki. Dużo notatek. A potem padło pytanie, którego Marcel się nie spodziewał. Dlaczego dzieci boją się wracać do domu? Zapadła cisza. Po raz pierwszy zobaczyłam go bez maski. Zdezorientowanego. Małego. Sąd nie odebrał mu dzieci tego dnia. Ale odebrał mu coś ważniejszego. Pewność wygranej. Telefon zadzwonił późno. Zbyt późno, żeby to był przypadek. Elowena, ja już nie daję rady. Nie krzyczał. Nie rozkazywał. Nie negocjował. Brzmiał pusto. Powiedział, że dzieci go ignorują. Że syn zamyka się w pokoju. Że córka przestała mówić tato.
One mnie nienawidzą, wyszeptał. Odpowiedziałam spokojnie. Nie. One po prostu nie czują się bezpiecznie. Zapadła cisza. A potem coś, czego nie słyszałam przez całe małżeństwo. Popełniłem błąd. Kilka dni później stał przede mną. Bez garnituru. Bez pewności siebie. Z czerwonymi oczami. Oddam ci wszystko. Tylko wróć. Wtedy po raz pierwszy powiedziałam mu prawdę. Ten rozwód mnie uratował. Zrozumiał. Za późno. Kiedy sąd ogłosił decyzję, nie poczułam ulgi. Nie było we mnie euforii. Było tylko coś, czego nie czułam od lat. Cisza. Nie ta nie, pełna napięcia. Ale prawdziwa. Taka, w której można w końcu oddychać. Opieka naprzemienna. Nadzór psychologiczny. Plan odbudowy relacji ojca z dziećmi. Dla wielu to był sprawiedliwy wyrok. Dla mnie początek najtrudniejszego etapu. Bo wolność nie przychodzi z fanfarami. Wolność przychodzi z odpowiedzialnością. Pierwszego dnia, kiedy dzieci wróciły do mnie na dłużej, zauważyłam, że są inne. Nie rzucały się w ramiona. Nie mówiły wszystkiego naraz. Patrzyły. Obserwowały. Jakby sprawdzały, czy to miejsce jest już bezpieczne. Syn nie zadawał pytań. Córka pytała o wszystko. Mamo, czy tu zawsze będziemy spać? Mamo, czy tata będzie zły? Mamo, czy znowu odejdziesz? Najtrudniejsze było to ostatnie pytanie, bo nie dotyczyło Marcela. Dotyczyło mnie. Zrozumiałam wtedy, że dzieci nie przeżyły tylko rozwodu. One przeżyły utraconą stabilność. Zaczęliśmy od prostych rzeczy. Stałych godzin. Kolacji przy jednym stole. Wieczorów bez telefonu. Bez tłumaczeń. Bez usprawiedliwień. Nie mówiłam źle o ich ojcu. Nie wybielałam go też. Mówiłam prawdę, w wersji, którą dziecko może unieść. Marcel, on nie radził sobie dobrze. Terapia była dla niego upokorzeniem. Każda rozmowa z psychologiem przypominała mu, że nie ma już kontroli. Czasem próbował wrócić do starych schematów. Powiedz dzieciom, że to dla ich dobra. Nie muszą wiedzieć wszystkiego. Przesadzasz. Już się nie bałam, bo wiedziałam jedno. Nie potrzebuję jego zgody, żeby być sobą. Najtrudniejsze przyszło później, kiedy sądowe decyzje przestały być tematem rozmów, a zostało życie. Samotne poranki, puste wieczory, gdy dzieci były u niego. Cisza, która czasem bolała. Ale w tej ciszy zaczęłam słyszeć siebie. Zaczęłam przypominać sobie, co lubię, co mnie uspokaja, kim byłam, zanim stałam się żoną Marcela i matką, która musi.
Znalazłam pracę. Nie idealną. Moja własną. Pierwszą wypłatę trzymałam w rękach długo. Nie dlatego, że była duża. Dlatego, że była moja. Dzieci obserwowały mnie uważnie. I powoli zaczęły się zmieniać. Syn znów zaczął żartować. Córka spała spokojniej. Zniknęły bóle brzucha. Nie dlatego, że wszystko było idealne, ale dlatego, że było przewidywalne. Marcel próbował jeszcze raz. Nie krzykiem. Nie groźbą. Nostalgia jest sprytniejsza. Pamiętasz, jak było kiedyś? Może moglibyśmy spróbować jeszcze raz, dla dzieci. Spojrzałam na niego spokojnie. I po raz pierwszy nie poczułam ani złości, ani litości. Dla dzieci już próbowałam. Teraz próbuję dla siebie. Nie odpowiedział. I to była jego odpowiedź. Zrozumiałam wtedy coś ważnego. Nie każdy, kto błaga, chce się zmienić. Niektórzy po prostu nie chcą ponosić konsekwencji. Dziś nasze życie nie jest bajką. Jest prawdziwe. Są trudne rozmowy. Są dni zmęczenia. Są momenty zwątpienia. Ale jest też coś, czego nie było nigdy wcześniej. Szacunek. Granice. Spokój. Dzieci wiedzą, że mogą mówić, że ich emocje nie są problemem, że miłość nie wymaga strachu. A ja już się nie uśmiecham, gdy ktoś próbuje mnie złamać. Uśmiecham się tylko wtedy, gdy wiem, kim jestem. I to jest cena wolności. Niełatwa, nie lekka, ale warta każdej sekundy. Jeśli dotrwałaś aż tutaj, to nie przez ciekawość. To dlatego, że coś w tej historii dotknęło ciebie. Może też ktoś kiedyś powiedział ci, że bez niego sobie nie poradzisz. Może też zostałaś postawiona pod ścianą dla dobra dzieci. A może po prostu zbyt długo byłaś cicha, żeby nie robić problemów. Chcę, żebyś zapamiętała jedno. Miłość, która wymaga strachu, nie jest miłością. A poświęcenie, które niszczy ciebie, nie ratuje nikogo. Oddałam dzieci nie dlatego, że były mi obojętne. Oddałam je, bo wiedziałam, że prawda potrzebuje przestrzeni. I że tylko wtedy wszyscy zobaczą, kim naprawdę jesteśmy, bez masek. Dziś moje dzieci wiedzą, że dom to nie krzyk, że granice to nie kara, że mama nie znika, kiedy mówi dość. Jeśli jesteś w miejscu, gdzie boisz się decyzji, nie jesteś słaba. Jeśli ktoś trzyma cię strachem, to nie jest troska.
A jeśli czujesz, że ta historia mówi za ciebie, to nie jest przypadek. Napisz w komentarzu, co najbardziej cię poruszyło. Twoje słowa mogą pomóc komuś innemu odważyć się na pierwszy krok. I jeśli chcesz więcej takich historii, prawdziwych, trudnych, ale dających siłę, zostań tutaj. Bo czasem jedna opowieść wystarczy, żeby ktoś przestał się bać.